Biblioteka Gminna w Rokietnicy poleca. Barbara Kosmowska. Dziewczynka z parku. Kowalik zdążył już opuścić pień dębu i przebierał krótkimi łapkami po zamarzniętej ziemi. Mój mądrala! Ucieszyła się Andzia, podglądając ptasią ucztę. Wie, że zawsze tam sypie ziarenka. Na dźwięk otwieranych drzwi Andzia opuściła lornetkę, a gdy przywitała mamę i znowu podniosła lornetkę do oczu, kowalika już nie było. Mama dzisiaj wyglądała w połowie jak pani z banku, a w połowie jak wesoła dziewczyna. Miała na sobie bluzkę z kokardką, marynarkę i mocno wytarte dżinsy, a do tego jeszcze bardzo wesołą apaszkę. Andziu, powiedziała mocnym głosem, dostałam pracę. Będę znowu ilustrować książki. Czy to znaczy, że na twoje biurko wróci wielki bałagan? Zapytała Andzia. Mama milczała, ale jej oczy odpowiadały, że tak. I w każdym pokoju będą stały otwarte tubki z farbą. Oczy mamy znowu przytaknęły. I ja pierwsza zobaczę te rysunki? Jak wtedy? Andzia zrobiła ruch głową, który oznaczał przeszłość. Jak wtedy. Mama też wykonała taki sam ruch. Potem usiadły naprzeciw siebie, opowiedziały, co się ważnego zdarzyło każdej z nich, a opowiadając patrzyły łakomie na ostatniego rożka, który przysypany cukrem pudrem wyglądał jak księżyc skąpany w śniegu. Czytała Margarita Nowakowska.